Witaj. Dziś zobaczysz próbę urządzenia Polsce polityki zagranicznej jak taniego show, no bo Trump rzuca Radę Pokoju, a Nawrocki ma być takim rekwizytem do obrazka. I to jest moment, kiedy państwo albo mówi stop, albo daje się wciągnąć w cudzą grę na tani prestiż i na emocje. Premier Tusk robi tu moim zdaniem bardzo dojrzałą rzecz. Stawia hamulec, procedury, bezpieczeństwo Polski. No bo jeśli dziś pozwolimy, by Trump i Nawrocki narzucali narrację pod kamery, jutro obudzimy się z rachunkiem, a rachunek w takiej sytuacji zawsze zapłaci Polska, czyli my wszyscy. Pamiętaj też proszę, że Trump i jego otoczenie chcą zrobić z Polski regularną kolonię, która od 2027 roku, o ile prawicy uda się przejąć władzę, będzie skupiona wyłącznie na zabezpieczaniu interesów USA w Europie, jednocześnie niszcząc Unię od środka, co brzmi spiskowo, zupełnie nie. Zrobiłem o tym osobny stan faktyczny oparty na faktach. Link do niego znajdziesz w opisie tego programu. I jeszcze jedno, skoro Trump chce, to Kaczyński, Mentzen, Bosak pokornie odbierają te instrukcje od Funfla Putlera. Witaj w stanie faktycznym. A jeśli to, co robimy, uważasz za potrzebne, to zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i wesprzyj naszą codzienną pracę, bo dzięki naszym darczyńcom produkujemy do 30 premierowych programów tygodniowo. Bardzo niszowym kanałem jesteśmy, bo poza dezinformacją, poza tanią propagandą i jeszcze tańszymi emocjami uwielbienia lub nienawiści do jednych lub drugich polityków. Szczegóły tego, jak nas wspierać, znajdziesz w opisie tego programu. A teraz już zaczynamy. Moim zdaniem mamy obecnie mieszankę wybuchową. Trump stale umacnia się w centrum gry, Rosja i Władimir, Hitler, Putin nadal są bardzo istotnym elementem całej tej układanki, a polska polityka prawicy i Nawrockiego siłą rzeczy potrafi zamieniać nasze bezpieczeństwo w coraz większą plemienną jatkę. I właśnie dlatego temat między innymi tej Rady Pokoju Trumpa oraz tego, co dzieje się wokół, ma potencjał jeszcze mocniej niszczyć polską i europejską wspólnotę, bo tu chodzi o to, kto naprawdę trzyma ster w polityce zagranicznej, w tym wypadku Polski. Rząd, prezydent czy jakaś internetowa histeria podgrzewana dezinformacją i deptaniem polskiej racji stanu przez część polskich polityków. Zapalnik jest prosty w sumie. Trump rzuca jakąś inicjatywę, która brzmi teoretycznie jak pokój, ale w realu jest polityczną sceną, na której gra się obrazem, emocją i tym wspomnianym tanim prestiżem. A Nawrocki zostaje wciągnięty. Sam się daje wciągnąć, lubi to. W rolę człowieka od zdjęcia, od gestu, od sygnału. Patrzcie, Polska jest tutaj w tej drużynie. I tu chyba jest sedno, bo W takich układankach Polska może zyskać tylko wtedy, gdy działa jak państwo, a przegra natychmiast, jeśli zachowa się jak jakiś fanpage, który potrzebuje wirala. A takim właśnie chyba żywym fanpage'em Trumpa staje się coraz bardziej niestety prezydent Polski, bo w takich momentach wystarczy jeden obrazek, jedno zdanie, jeden wpis i odpala się propaganda. Ktoś dogadał, ktoś nas sprzedał, ktoś coś blokuje, ktoś służy obcym. A prawda jest brutalnie prosta. Państwo nie może działać jak reality show. Dlaczego? Bo polityka zagraniczna Polski to nie jest żaden konkurs popularności, to jest współcześnie zarządzanie ryzykiem i jeszcze bardziej współcześnie zarządzanie bezpieczeństwem. I dokładnie na tym Trump bezczelnie żeruje. Na emocjach, na skrótach, na wielkich gestach, które może i nieźle wyglądają w mediach, a już nieco gorzej w realnych konsekwencjach, tak właściwie można powiedzieć. I tu właśnie w tym momencie premier Donald Tusk wchodzi z komunikatem, który jest dla jednych, nie wiem, nudny, dla drugich wkurzający i w sumie no, bardzo dobrze, bo to jest komunikat dorosłego państwa, a nie podpalacza emocji. To jest instrukcja stop, hamulec, procedury, Rada Ministrów, Sejm, ratyfikacja, polityczna odpowiedzialność i moim zdaniem dlatego ta linia Tuska rozwala tę prostą propagandę, że wystarczy ogłosić i Polska ma klaskać. Zresztą za chwilę zobaczysz trzy wersje tej samej w sumie historii. Tusk blokuje Trumpa, Nawrocki buduje sobie obrazek, Sikorski odpala moim zdaniem niezbędną prowokację. To będzie taki handel interpretacjami, przy czym państwo powinno robić coś odwrotnego. Chłodno przecież liczyć ryzyko, pilnować konstytucji, kompetencji, bezpieczeństwa Polski. I moim zdaniem to robi państwo Tuska i Sikorskiego ze wszystkimi minusami. Nie robi tego natomiast państwo opozycji Nawrockiego. Nie robi tego smycz, na której Nawrocki zdaje się być u Trumpa. A zatem cytat numer 1 już teraz. Czyli co? Premier Donald Tusk. Nikomu nie damy się rozegrać. To jest zdanie, które jedni odczytają jako twardą obronę interesu Polski, a drudzy jako konflikt ze Stanami. No, chyba tak. Tylko że tu nie chodzi o fochy. Tu chodzi o to, że Polska nie może być pionkiem ani w amerykańskiej grze Trumpa, ani w rosyjskiej grze Putlera, ani w polskiej grze Nawrockiego i opozycji. To jest różnica między państwem a plemieniem, przynajmniej moim zdaniem. Cytat numer 2. Czyli co? Przystąpienie Polski do organizacji międzynarodowej wymaga zgody Rady Ministrów i ratyfikacji przez Sejm. No i po ludzku. Nie ma wciągania Polski do międzynarodowych projektów niejako pod kamerę, prawda? Bez zgody rządu i bez ratyfikacji przez Sejm. Nie ma, że prezydent ogłasza, a wszyscy mają przyklasnąć, bo Trump tak chce i daje mu jeszcze chwilę do namysłu.
Jest procedura, jest legalność, jest polityczna odpowiedzialność. To jest wytarty slogan, ale potwornie ważny moim zdaniem współcześnie. I tu zaczyna się niejako taki konflikt kompetencyjny. Prezydent ma rolę, ale politykę zagraniczną prowadzi rząd, prawda? A formalne decyzje muszą przejść przez cały mechanizm państwa. Jak wygląda w tej układance cały czas, coraz mocniej Karol Nawrocki. O tym już za chwilę, bo zanim pójdziemy nieco dalej. Jedno zdanie, jeśli oglądasz nas regularnie, szczegóły tego, jak możesz nas wspierać finansowo, masz w opisie, bo to dzięki wsparciu odrzucamy tanie emocje na rzecz stanu faktycznego polityki i polityków i przez to jesteśmy niszowym kanałem. A teraz wracamy do tematu, bo temat moim zdaniem jest więcej niż ważny. No to jak prezydent wygląda w całej tej układance? No wygląda nie jak twardy gracz, tylko jak ktoś, kto ma dostarczyć obrazek do cudzej kampanii emocji. I tutaj niezbędny jest cytat numer 3 premiera Donalda Tuska. Rząd kierować się będzie wyłącznie interesem i bezpieczeństwem państwa polskiego. To zdanie powinno w ogóle kończyć dyskusję, ale nie kończy, bo polska polityka żyje z awantur, a Trump żyje z chaosu. Interes i bezpieczeństwo Polski to nie jest moim zdaniem ozdobnik, to jest podstawa, fundament, filar. Co nam to daje? Co nam odbiera? Jakie ryzyka dokładamy? Komu dajemy pretekst? Kto to może wykorzysta? W relacjach Stany, Europa, Rosja nie ma żadnych niewinnych gestów, są konsekwencje. I w tym samym momencie wchodzi Radosław Sikorski. On rozumie jedno w tym kontekście. Jeśli dopuścisz, żeby to Trump i jego otoczenie narzucili narrację, to już przegrałeś komunikacyjnie na starcie. Dlatego Sikorski robi coś, co jest politycznie i bezlitosne, i komunikacyjnie moim zdaniem skuteczne. Wbija szpilę, która zmusza drugą stronę niejako do takiego tłumaczenia się, a nie do atakowania. Czyli co Sikorski pisze? Mój reset jest lepszy niż twój. To jest cios wyprowadzany przez Sikorskiego w punkt, bo Sikorski pokazuje, nie wy będziecie tu rozdawać etykiety zdrada czy tam Rosja. To jest przejęcie inicjatywy i w tej sytuacji to ma sens, bo największe zagrożenie dla bezpieczeństwa Polski jest chyba wtedy, gdy temat Stanów, Rosji i Putina zostaje przerobiony na jakieś, nazwijmy to sobie, plemienne memy. A teraz moim zdaniem najważniejsze. Jeśli w jakiejkolwiek układance pojawia się Putin i Rosja, to to nie jest żaden pokojowy projekt z kwiatkami. To jest regularne pole minowe. I dlatego normalne państwo robi to, co ma robić, ale na zimno, proceduralnie, ocenia ryzyka, interesy, sojusze, a dopiero potem jakieś obrazki, najczęściej tanie obrazki, a Trump robi odwrotnie. Obrazek najpierw, a państwa mają dopasować treści do tego obrazka. I dokładnie na tym Polska może się wywrócić, jeśli Nawrocki dalej będzie grał w tę grę pod publikę, a będzie grał, wydaje mi się, bo robi to w pełni świadomie. W całej tej historii nie wolno moim zdaniem robić trzech rzeczy na koniec. Po pierwsze, nie wolno robić polityki zagranicznej Polski pod jakieś lajki i nagłówki. Po drugie, nie wolno robić jej na złość rywalowi w kraju. Po trzecie, nie wolno kupować plemiennej logiki, czyli albo jesteś za Trumpem, albo jesteś przeciw Polsce, bo to jest bezdennie głupie, maksymalnie szkodliwe i to jest prymitywny szantaż emocjonalny, a szantaż emocjonalny w polityce zagranicznej szczególnie prowadzi prosto do porażki. Na koniec jedno zdanie, które warto, żebyśmy mieli przed oczami. Procedury nie są przeszkodą, procedury są zawsze tarczą w polityce międzynarodowej. One istnieją po to, żeby nikt, ani Trump, ani Putler, ani polski internet nie zrobił z Polski pionka w cudzej rozgrywce, naszym kosztem. A jeżeli ktoś na taką tarczę się wkurza, to znaczy, że, nie wiem, liczy na show, nie na państwo. I teraz pytanie do ciebie, bardzo konkretne. Czy twoim zdaniem ta awantura wokół Rady Pokoju i tego, co wszystkiego jest wokół tej Rady, o czym mówiłem, to cyniczna próba grania Polską pod obrazek i polityczny zysk Trumpa, czy tylko spór o kompetencje prezydenta i rządu, który w tej atmosferze, ten spór, no, wygląda przecież jak tocząca się wojna. Na teraz to wszystko, a jeśli chcesz dostawać takie analizy, zanim wszyscy znowu rozkręcą najtańsze emocje, to subskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek. To był Stan Faktyczny. Dziękuję, do zobaczenia, ale jeszcze przez chwilę nie kończymy. A nie kończymy, bo zapraszam Cię dziś na żywo na 21, czyli wtorek, 21, spotkanie z profesorą Renatą Mieńkowską-Norkiene, politolożką. Ten temat chyba tak coś czuję przez skórę się pojawi. Mam nadzieję, że znajdziesz czas, żeby być z nami dziś o 21. Zapraszam serdecznie, a jeśli ten program Ci się podobał, to polub go, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał, bo dla niszowego kanału, który odcina się od polaryzacji i dezinformacji, a skupia na stanie faktycznym polityki i polityków. Subskrypcje są kluczowe. Dziękuję pięknie, do zobaczenia w kolejnych Stanach Faktycznych i mam nadzieję do zobaczenia dziś o godzinie 21 na żywo z profesorą Renatą Mieńkowską-Norkiene. Dziękuję jeszcze raz.